Znasz taki moment w Twoim życiu, kiedy trudno Ci zaznać spokoju, kiedy mierzysz się z natłokiem myśli, kiedy budzisz się w nocy i te myśli wracają. W Twoim ciele czuć taki bardzo duży niepokój. I to są takie momenty, w których chcesz sobie jakoś pomóc. I może przychodzi do Ciebie taka myśl, pójdę na terapię, albo potrzebujesz z kimś porozmawiać, więc dzwonisz do kogoś, próbujesz sobie dać jakąś ulgę, ale ta ulga nie nadchodzi. I widzisz, z natłokiem myśli jest tak, że te myśli, które się pojawiają w Twoim umyśle, one mają za zadanie uchronić Cię przed czuciem. Ja nazywam się Magda Molenda, a Ty oglądasz mój kanał o rozwoju duchowym i osobistym, gdzie razem poszerzamy swoją świadomość i budujemy niebo na ziemi. Dzisiaj chciałabym Ci opowiedzieć trochę o kodach w Twoim umyśle, czyli o tym, co powoduje natłok myśli. I czasami ktoś pisze do mnie albo na moim Instagramie, albo w trakcie sesji jeden na jeden i mówi: Magda, chcę coś zrobić, chcę coś zmienić, ale mam w środku taką myśl, że mi się nie chce. I mimo tego, że bardzo czegoś chcę, to nie realizuję tego, tylko jestem w takim braku energii, w takim rozmemłaniu i moje życie w zasadzie może i się zmienia, ale nie w takim tempie, w jakim bym chciała. I patrzę sobie na innych i myślę, coś musi być ze mną nie tak, skoro u mnie to tak nie wygląda. I to, co jest takim bardzo często pomijanym aspektem, czy to manifestacji, czy prawa przyciągania, to są myśli. Bo wszędzie jest napisane o tym, że powinnaś cały czas, powinieneś cały czas myśleć o tym, czego chcesz, o tym, czego pragniesz, żeby to się zamanifestowało. I trochę tak jest, a trochę tak nie jest. Dlatego, że im bardziej myślisz o tym, czego pragniesz, to często jest tak, że bardzo się od tego oddalasz. Im bardziej czegoś chcesz, im bardziej obsesyjnie o tym czymś myślisz, tym bardziej się od tego oddalasz. I czemu tak jest? Dlatego, że za obsesyjnymi myślami na temat tego, czego pragniesz, powiedzmy, jeżeli to jest partner, jakaś miłość, myślisz o tym mężczyźnie, chcę mieć tego jednego konkretnego mężczyznę, chcę, żeby on był moim mężem, chcę, żeby on był moim partnerem, może nawet zapisujesz sobie w swoim dzienniku datę, od kiedy on będzie tym twoim partnerem i cały czas o tym myślisz, to tak naprawdę to marzenie się od ciebie oddala, zaczynasz je od siebie odpychać, dlatego że całe twoje ciało jest w lęku, że to się nie wydarza. A jak wiadomo, podobne przyciąga podobne, więc lęk, kiedy jesteś w lęku, przyciągasz więcej sytuacji, które ten lęk powodują, więc oddalasz od siebie to, czego naprawdę, e, czego naprawdę chcesz. I nadmiar myśli o tym, czego pragniesz, chroni Cię przed rozczarowaniem, przed tym, że to się nie wydarza, nie wydarzy i wprowadza w Twoim ciele bardzo dużo mm, niepokoju. I gdy chcesz coś zamanifestować z poziomu myśli, to to się po prostu nie zadzieje.
Dlatego, że potrzebujesz czuć, że to już jest Twoje i nauczyć się odpuszczać te wszystkie myśli i być w takim stanie bez myśli. Kiedy zamawiasz jakieś danie w restauracji, to jest często podawany przykład, to nie myślisz o tym, czy kelner Ci je na pewno przyniesie, czy ono na pewno jest, czy go nie ma w karcie. Po prostu zamawiasz je i odpuszczasz. I dokładnie tak samo jest z manifestacją. Jeżeli czegoś pragniesz, to zamawiasz to i spokojnie czekasz, aż to się zamanifestuje. Równolegle ufając, że wydarzy się albo to, albo coś lepszego. Manifestacja z lęku nie działa. Manifestacja z lęku przyciąga do Ciebie więcej sytuacji, które ten lęk generują. I w efekcie, kiedy jesteś osobą głęboko straumatyzowaną albo masz dużo ze sobą trudnych doświadczeń, to zaczynasz zasilać to, czego nie chcesz. Dlatego, że osobom straumatyzowaną, które mają trudne doświadczenia z przeszłości, trudne dzieciństwo, trudno jest myśleć o tym, czego pragną, tak jakby to było już zrealizowane, zamiast myśleć o tym, czego się boją. I dlaczego tak jest? Twoje traumy, Twoje programy będą przyciągać do Ciebie takie sytuacje, które będą chciały być uzdrowione. Co to oznacza? Osoby, które mają, miały trudne dzieciństwo, albo nawet nie musiało to być jakaś bieda, ale na przykład to byli surowi, wymagający rodzice, którzy cały czas Ci mówili: a z Ciebie to nic nie będzie, Twoja siostra to jest taka cudowna, wspaniała, ona na pewno zostanie z lekarzem, a Ty to tak po prostu jesteś takim nikim. Jeżeli te kody głęboko wgrały się w Twoją podświadomość, tak jak w podświadomość mojej klientki, bo to akurat jest przykład sesji jeden na jeden, to będziesz mieć cały czas uczucie, że jesteś niewystarczająca, że cokolwiek byś nie zrobiła, to to nie wystarczy, żeby żyć życiem swoich marzeń. Że cokolwiek, że musisz włożyć bardzo dużo wysiłku, żeby Twoje pragnienia, marzenia, plany, żeby one się zrealizowały. Mimo to i tak jest w Tobie lęk, że mo- być może Ty na to nie zasługujesz, bo nie jesteś wystarczająco wartościowy, wartościowa. I dopóki te kody są w Twoim ciele, są w Twoim umyśle, są w Twoim układzie nerwowym, to będą, mimo afirmacji, będą wracały do Ciebie takie momenty, w których będziesz myśleć, kurczę, ja sobie to wszystko wmawiam. Będzie przychodził taki syndrom oszusta. Co Ty sobie w ogóle myślisz? Przecież tak naprawdę w głębi serca wiesz, że to jest nieprawda. I dopóki tych kodów nie odkodujesz, dopóki nie zobaczysz tych przekonań, tych schematów myślowych, dopóki nie zobaczysz, jakie emocje się za nimi kryją, ty będziesz przyciągać te sytuacje i będzie Ci trudno manifestować Twoją wymarzoną przyszłość, <laughs> ponieważ wszechświat będzie przyciągał do Ciebie to, czym emanujesz, to, co naprawdę o sobie myślisz. Więc jeżeli chcesz zobaczyć, co Ty tak naprawdę o sobie myślisz, jakie są Twoje kody w podświadomości, to warto, żebyś się przyjrzał, przyjrzała temu, co jest wokół Ciebie, czyli co wszechświat odbija w tak zwanym lustrze.
Jak pozwalasz, żeby ludzie Cię traktowali? Czy ludzie Cię traktują z szacunkiem? Czy mówią o Tobie dobrze? Czy może traktują Cię z jakąś pogardą, na przykład oceniają Cię w jakiś sposób? Jeżeli ktoś Cię w jakiś sposób ocenia, to bardzo możliwe, że ocenia coś, co Ty sama gdzieś podświadomie o sobie myślisz, ale boisz się tego przyznać. Jeżeli cały czas potrzebujesz udowadniać, że jesteś mądra, bierzesz jakieś trudne projekty, albo cały czas się uczysz, dokształcasz, zamawiasz kolejne książki, to być może dlatego, że gdzieś podświadomie czujesz, że nie jesteś wystarczająco mądra, że jesteś po prostu głupia i potrzebujesz się cały czas uczyć. Poobserwuj sobie, co to lustro wszechświata chce Ci powiedzieć. Jak traktuje Cię Twój partner? Czy on traktuje Cię jak boginię, czy traktuje Cię jak kobietę swoich marzeń? Czy, trakt- czy nawet nie dziękuje Ci za posiłki? Czy uważa, że jemu się to po prostu należy? Czy, czy ma dla Ciebie szacunek dla tego, co robisz? Czy może mm, jest w nim gdzieś takie uczucie, że jesteś trochę niżej od niego? Bo może to jest coś, co Ty o sobie myślisz. Może masz takie poczucie, że kobiety powinny służyć mężczyznom. To też jest przykład jednej z moich sesji. Więc sprawdź sobie, co takiego odbija Ci lustro wszechświata. Czy zarabianie przychodzi Ci z łatwością? Czy może w Twoim rodzie są wgrane takie kody, że Wam te pieniądze przychodzą trudno? Albo może ktoś kiedyś miał pieniądze i je stracił i teraz jest w Tobie lęk, że jeżeli zarobisz, to stracisz. Więc zarabiasz tylko tyle, ile masz na przeżycie, albo troszeczkę więcej. I to jest wszystko. Więc obserwując to sobie, jak to lustro wszechświata odbija Ci Twoją sytuację finansową, Twoją sytuację zdrowotną, to jak traktują Cię inni ludzie, jak w ogóle Twoje życie płynie, czy ono płynie lekko i radośnie, czy Ty musisz się natyrać, możesz sobie popatrzeć wtedy na to, jakie Twoje kody się za tym kryją, jakie Twoje przekonania, co jest w Twojej podświadomości bardzo głęboko. Jakie, jak będziesz się temu przyglądać, to zauważ sobie, jakie najczęściej myśli się powtarzają w Twoim umyśle. Mówi się, zbadali to oczywiście amerykańscy naukowcy, że osiemdziesiąt procent myśli w Twoim umyśle się po prostu powtarza każdego dnia. Że to są takie myśli, wiecie, z automatu, które po prostu cały czas na okrągło odtwarzają dokładnie to samo. I czasami to są myśli takie z automatu, co ugotować, co zjeść, co zrobić, a czasami to są takie myśli lękowe, czy na przykład wracasz z pracy i się zastanawiasz, czy na pewno wszystko dobrze zrobiłam i jesteś cała w lęku. Albo zastanawiasz się, czy awansujesz, albo myślisz sobie, nie, ja nienawidzę tej pracy, już nie chcę tu pracować, chcę mieć inną pracę, a równolegle cały czas jesteś w tej pracy, której nie lubisz. I jeżeli dzień po dniu masz te same myśli o tym, czego nie lubisz, czego nie chcesz w swoim życiu, o tym, czego się boisz, to jak myślisz? Co projektujesz na swoją przyszłość na taką najbliższą przyszłość w swoim życiu. Co się wydarzy? Łatwo to przewidzieć. Jeżeli Twoje myśli są na temat tego, jak chcesz, żeby wyglądała Twoja praca i czujesz przy tym ekscytację, czujesz radość, to to się musi wydarzyć w przyszłości. Tak po prostu to działa. Natomiast jeżeli myślisz tylko i wyłącznie o tym, że będzie kryzys, że na pewno zaraz Cię zwolnią, że będzie jakiś dramat, to to też się musi zamanifestować, bo tak działają prawa wszechświata. Kolejna taka rzecz to przyjrzyj się mm, Twojej rodzinie, Twojej generacji, Twojemu rodowi. Co takiego dziedziczysz? Jaki los dziedziczysz? I kiedy pamiętam, robiłam swoje drzewo genealogiczne, takie najbliższe, i przyglądałam się takiej traumie transgeneracyjnej, traumie pokoleniowej, bo mówi się, że nie tylko kolor oczu dziedziczysz po dziadku, babci, ale także Twoje kody w podświadomości i trochę to, jak wygląda Twoje życie. Dziedziczysz też traumy do kilku pokoleń wstecz. I kiedy patrzyłam sobie na, te, na to drzewo, myślę sobie tak, wow, moja babcia od strony tata się, od taty się rozwiodła z moim dziadkiem. Mój tata rozwiódł się dwa razy. Moja mama rozwiodła się z moim tatą. I w mojej rodzinie moi bracia także rozwiedli się ze swoimi żonami. I we mnie zawsze był ogromny lęk przed rozwodem. W związku z tym e, patrzyłam sobie na to, skąd ten lęk się bierze. I zobaczyłam, że skoro u mnie było tyle rozwodów, to skupiając się na rozwodzie, trochę go projektuję na przyszłość. Więc skupiając się na tym, czego nie chcę, manifestuję to w mojej rzeczywistości, zamiast skupić się na tym, jak chciałabym było, aby było, czego pragnę. I zawsze ten kawałek, kiedy patrzysz sobie na pewne schematy, rzeczy w Twojej rodzinie, pokażą Ci kawałek Twojego życia, który to odzwierciedla. Jeżeli na przykład Twoja babcia mm, doświadczyła głodu, to może być tak, że teraz namawiasz swoje dzieci do jedzenia i mówisz, żebyście tylko nie były głodne i, i, i je przekarmiasz, nie uczysz ich, kiedy są głodni, tylko dajesz im non-stop jeść, to może to nie jest Twój lęk. To może to jest lęk Twojej babci, która kiedyś takiego głodu doświadczyła i nie mogła dać dzieciom jeść, więc Ty teraz obsesyjnie myślisz o głodzie swoich dzieci, podczas gdy one tego głodu jeszcze nigdy nie doświadczyły, bo zawsze są przekarmiane. Możesz na przykład dziedziczyć jakieś rzeczy od strony dziadka, jakieś nieuświadomione lęki, coś, co się wydarzyło w Twoim rodzie, a co nie jest Twoje. Czyli odtwarzasz jakieś sytuacje, które w ogóle nie są Twoje. Ostatnio miałam na sesji klientkę, której mama w trakcie ustawienia patrzyła w jakimś bliżej nieznanym kierunku, która cały czas na coś czekała. Ona w zasadzie czekała na kogoś, na taką utraconą miłość. I ta moja klientka mówi: Magda, ja cały czas na coś czekam w życiu i ja nie wiem, na co czekam. A moja klientka patrzyła na swoją mamę.
I czekała tak jak jej mama na to, co ona utraciła. Więc kiedy zobaczysz te pewne nieuświadomione schematy, będziesz mógł, będziesz mogła je uzdrowić po to, żeby Twoje życie zaczęło wyglądać tak, jak Ty tego pragniesz. Będziesz mogła, mógł domknąć pewne obszary, pożegnać pewne osoby, które być może nie zostały w Twoim życiu należycie pożegnane. Jeżeli chcesz zacząć przyciągać to, czego pragniesz, to potrzebujesz poznać swoje programy, swoje traumy, to, co chce być uzdrowione, żeby przestać przyciągać to, czego nie chcesz. I taka sytuacja z ostatniej sesji mojej klientki, która mierzyła się z natłokiem myśli i mówi: Magda, ja wracam z jakiegoś spotkania towarzyskiego i ja po prostu cały czas analizuję, czy ja wszystko dobrze powiedziałam, czy ja byłam miła, czy nikogo nie uraziłam. I ona przez kilka godzin przed zaśnięciem analizowała jedno spotkanie w ciągu dnia. I jak myślisz, z czego się brały te myśli? Z lęku. Gdyby dała sobie poczuć ten lęk, że boi się, że nie zostanie zaakceptowana, że nie zostanie przyjęta, albo że tak naprawdę to jest lęk przed odrzuceniem, którego kiedyś doświadczyła, to gdyby ta emocja mogła swobodnie przepłynąć przez jej ciało, nie doświadczałaby natłoku Twoich myśli, tylko mogłaby to rozpoznać, uznać i powiedzieć: wow, boję się odrzucenia, bo kiedyś już tego doświadczyłam. Zamiast tego pojawiają się te wszystkie myśli, te scenariusze, niepokój i doświadczamy takiego uczucia, że nie jest tak, jak powinno być, albo że coś jest z nami głęboko nie tak, zamiast zobaczyć to i powiedzieć: wow, ja się boję odrzucenia, ja się boję, że ci ludzie mnie nie polubią. I gdyby ona była tego świadoma, mogłaby powiedzieć: wow, uznaję to, że oni mogą mnie nie polubić taką, jaką ja jestem. Za tym mogłoby się pojawić pytanie, czy ja siebie akceptuję taką, jaką ja jestem. Tak? I wtedy mógłby się rozpocząć dla niej proces takiej samoeksploracji. I to mogłoby doprowadzić do dotknięcia, czy ja siebie naprawdę kocham, jakie części mnie są jeszcze nieukochane. Czy moje życie wygląda tak, jak tego chcę? Czy może ja przyciągam ludzi, którzy pokazują mi jakieś części mnie, które jeszcze nie są zaakceptowane? I to zawsze jest proces, który prowadzi do miłości, jeżeli wprowadzisz tam wystarczająco dużo świadomości. Jestem w ogromnej ciekawości, co zarezonowało z Tobą z tego filmu, co zaobserwowałeś albo zaobserwowałaś, słuchając tych kilku podpunktów o traumach rodowych, o traumach z wczesnego dzieciństwa, o kodach w podświadomości. Podziel się nimi ze mną tutaj w komentarzu, z przyjemnością poczytam o Waszych procesach. A jeżeli masz ochotę wypróbować dziesięć praktyk, które zmieniły mi życie, podniosły mój poziom energii i zbudowały moją pewność siebie, to zapraszam Cię do wyzwania, które startuje pierwszego listopada. Pokochaj siebie bardziej. Do zobaczenia.